Hej, witam cię w moim nowym odcineczku na tym kanale. W tym odcinku jesteśmy w Islands w Robloxie. No i w dzisiejszym odcineczku pokażę wam, co zostało dodane w nowym update'iku w Islands. A jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale, może zostawić łapeczkę w górę i subika. Będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie, bo ponad pięćdziesiąt procent osób nie subskrybuje mojego kanału, więc zachęcam zostawić subika z dzwoneczkiem. E, no i zostało dodane kilka aktualizacji. Mamy kilka aktualizacji, no były dwie mniejsze aktualizacje, ale ja wam opowiem o tej po prostu ciekawszej, bo ta jedna prawie nic nam nie wnosiła. Jeszcze wam tylko powiem, że zbudowałem sobie takie coś, że jeżeli spadniemy z wyspy, bo ogólnie jeżeli ktoś się respi u mnie na wyspie, to od razu się t- respi tam, patrzcie. Ja na przykład spadam, jestem od razu tutaj. Albo na przykład jeżeli ktoś się respi tam na dole, to wpada tam w dziurę i respi się tutaj. Więc to jest moim zdaniem takie bardzo pomysłowe, mi się to bardzo podoba. No i przywróciłem to, bo już na drugim koncie takie coś miałem, to teraz też mam takie coś. Jeszcze przypuszczam, że coś tu dobudujemy, ale na razie przejdźmy sobie do update'iku. Więc teraz mamy limit bloków siedemdziesiąt tysięcy. siedemdziesiąt tysięcy bloków to jest limit, ja mam chyba dwadzieścia tysięcy, a kiedyś limit bloków to był pięćdziesiąt tysięcy. Więc o dwadzieścia tysięcy nam podwyższyli. Uważam, że to jest w miarę dużo, jak moja... Moja sama działka ma tylko dwadzieścia tysięcy bloków, e, wszystko co ja tu mam. Więc sami widzicie, jaką wielką można zrobić e, działkę. Bo jak ja mam, jak ja mam dwadzieścia tysięcy, to to jest tak naprawdę prawie trzy razy więcej, czyli trzy takie moje działki i trochę jeszcze więcej. Więc e, bardzo fajne, fajnie, że ten limit zwiększyli. E, mamy nowy konwojer. Nowy konwojer został nam dodany do gierki. Już wam tu pokazuję. Wpisuję tutaj konwojer i... Oj, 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 czekajcie, bo to tu jest, tu. To jest randomizer. O, randomizer to się tak nazywa. Stawiamy sobie tutaj i wygląda to tak. Tutaj mamy takie wejście do środka. Biorę sobie tutaj na przykład berriesy, no po prostu T T T. No i jak widzicie, one nam wypadają z dwóch stron. Przypuszczam, że to działa tak, że nam dzieli po prostu na pół i nam dzieli na pół i wypada i możemy do kilku skrzynek po prostu, może do kilku skrzynek nam to wpadać. Więc myślę, że w miarę fajne. E, no, po prostu bardzo fajnie, że dodali takie coś, że nam to ro-, rozdziela i może nam wpadać do kilku skrzynek. No i mamy jeszcze kolejną rzecz, jedną taką fajną, taką wizualną, że mamy nową animację podnoszenia kwiatuszków. Jeżeli podnosimy kwiatek, no to po prostu mamy tak ręką, tak ręką rusza, więc no. I mi się wydaje, że nie ma takiego opóźnienia, jak kiedyś było z tymi podnoszeniem, z podnoszeniem tych kwiatków. I ogólnie, nie wiem czy to już było, ale mamy T T T. Tutaj to. O kurde, patrzcie, ile już się zrespiło tych czarnych kwiatków. No i tak, ogólnie tak trzeba zrobić, żeby respiły się czarne kwiatki. Stawiamy w taki sposób... O kurde, czekajcie, ja zbiorę sobie, dobra? Pozwólcie, że sobie zbiorę. E, no.
Dobra. I polecam też, jeżeli postawicie tak te kwiatki, to polecam je jeszcze podlewać. Zaraz wam w sumie powiem też o tym podlewaniu trochę. Zbierzmy sobie. Dobra, zbieramy to sobie. E, no i mamy jeszcze nową fajną rzecz dodaną do tych zbierania tych kwiatków. Czekajcie, tylko ja tutaj sobie jeszcze zbiorę te. E, no i mamy tak jakby e, szybsze rośnięcie kwiatków. Szybciej nam teraz troszkę rosną kwiatki, e, bo tam jest kilka rzeczy do tych kwiatków dodane, na przykład e, nie resetuje się po wyjściu z gry tak jakby rośnięcie tych kwiatków. E, no i mamy na przykład jeszcze water, e, tą doniczkę water can i jeżeli podlewamy, to mamy nową animację podlewania, jak widzicie, ona jest taka. E, no i myślę, że w miarę fajna to jest animacja. I jak widzicie, właśnie tak powstają szare i czarne kwiatki. Układamy sobie tak te kwiatuszki i powstają nam po prostu czarne i szare kwiatki. Ja mam tu jeszcze takie nowe kwiatki, które wyglądają właśnie tak. Też sobie je chciałbym ułożyć i zobaczyć, czy z nich coś może wyrosnąć. Ułóżmy sobie, w sumie dobra, muszę tak to ułożyć. Dobra. Podlejmy sobie. Pyk. Pyk. W ogóle mi się wydaje, że z tych do, e, dafoid nic nie powstaje. Dobra. E, możecie napisać, jeżeli coś powstaje z tych kwiatków. No i kolejna rzecz. E, ryby. Ryby. Już idziemy do ryb, bo ryby mają nową rzecz, e, która jest bardzo przydatna, bo wcześniej tej rzeczy nie było. I to jest e, jedna z lepszych rzeczy w tym update'iku. Ale też te kwiatki też mi się wydaje, że są w miarę fajną rzeczą, bo wcześniej nie dało się w ogóle tak naprawdę tych kwiatków wykluć. E, ja czekałem całą noc, na całą noc zostawiałem, może cztery kwiatki mi się zrobiły, te szare czy, i czarne. Czarnych chyba było ze dwa, a tych szarych były e, jeden czy trzy. Nie pamiętam, nie pamiętam, ale robiło się bardzo mało tego, a teraz jak widzieliście jest tego ogrom. I idziemy sobie tutaj do ryb. Pójdźmy sobie tam na wyspę, bo tu na sto procent jest dużo ludzi, więc pójdźmy sobie tu do, na, na portal, bierzemy tą wędkę i jak widzicie, mamy tutaj to jeziorko, o tu jakiś w ogóle sobie chodzi, człowieczek. Mamy jeziorko, zarzucamy wędkę i trzeba chwilę poczekać i ryby zaraz powinny same podpłynąć do tej wędki. Ja wam zaraz to przerzucę trochę bliżej nich, bo ja już to widziałem, że one po prostu podpływają same do wędki i to jest teraz yy, bardzo przydatne. Patrzcie, zarzuciłem i ta ryba tak jakby, o, widzicie, podpły- podpływa do mojej wędki i teraz mogę nią wyłowić. Do tej ryby też mogę za- zarzucić, o, do tej na przykład, patrzcie.
I ona zaraz powinna tutaj do mnie dopłynąć. O, jak widzicie, płynie. No i mogę nią już wyłowić. Więc bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne to, co zrobili. Mamy jeszcze, weźmy sobie broń, mamy jeszcze takie coś, jak może, mogliście zauważyć, bądź nie. Taki nowy bar, e, nowy bar tak jakby życia, czyli mamy nowe, e, tak jakby wygląd swojego życia. Patrzcie, jeżeli on mnie walnie, to tutaj mi znika powolutku życie. E, no i mamy tak jakby, no, mamy pokazane to lepiej niż tutaj w rogu, jak mieliśmy pokazane. Pójdźmy sobie, a dobra, w sumie nie będę szedł, ale teraz powiem wam, że o wiele lepiej niszczy się te wszystkie slimy niż na samym początku gry. Ja pamiętam, jak to się słabo niszczyło, w ogóle się nie chciało, to już teraz serio się o wiele lepiej niszczy te slimy i już jakaś tam zajaweczka może być, jak wbije jakiś update'ik z niszczeniem tych potworków. I kolejna rzecz to jest e, limit pieniędzy. Został zwiększony limit pieniędzy. Wcześniej limit pieniędzy to był pięćdziesiąt bilionów. E, wiem, że raczej nikt z moich widzów nie ma takich pieniędzy, a jeżeli ma, to możecie napisać w komentarzu i by, <laughs> będzie bardzo fajnie. E, I przynajmniej się dowiem, że mam aż tak bogatych widzów. E, pięćdziesiąt milionów, teraz jest pięćdziesiąt bilionów, teraz jest limit, e, nie ma limitu tak naprawdę, bo jest napisane, że zlikwidowali limit pięćdziesięciu bilionów e, pieniędzy. I mamy jeszcze jeden taki mały update'ik, że jeżeli, w ogóle coś mi się tu zbagowało. Dobra, że jeżeli jemy, to jeżeli przestaniemy, to nam tak jakby to nie je. I patrzcie, jeżeli jemy, no to po prostu nam, jak zatrzymamy, to to nie je, tylko coś się zlagowało. A nie, dobra. Po prostu jak jemy i przestaniemy, to tak jakby nam tego nie zje. Nie wiem, jak to nazwać, ale takie jedno z, no, z mniej przydatnych rzeczy. I chyba to na tyle z tych nowych update'ików. Mamy też kody zaproszeń, które są bezsensowne moim zdaniem, ale niech już im będą. Porzucamy sobie tutaj. No i myślę, że to było na tyle w tym odcineczku. Możecie zostawić łapeczkę w górę i subika, będzie bardzo fajnie, jeżeli to zrobicie. E, no, bo pamiętajcie, że pięćdziesiąt procent osób nie subskrybuje mojego kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!